I witajcie moi kochani w kolejnym już odcinku Zagrajmy. No i co moi drodzy, lecimy dalej do dziedzińca. Tu niestety chyba nic nie zrobimy, jest zbyt ciemno. Ale prawdopodobnie prędzej czy później tam pójdziemy. Patrzcie, jest ten kapitan. I co, ucieknie do domu. Zabarykaduje i wejdzie na górę wieży, no ładnie. Czyli no, kolejne poszukiwania, kolejne próby wejścia dalej, coraz dalej, coraz dalej. Cały czas gonimy pirata. Dobra, co my tu mamy? Mamy szczura. Muszę go wywabić, zanim go złapię. W ten sposób. Mamy różę. O, może tym go wywabimy, nie. Worek piachu. Na pewno do czegoś to mi się przyda. Ten kijek, tylko do czego? No bo tym szczura nie mogę chyba wywabić. No, odkładamy to na miejsce. Co dalej, co dalej, co dalej? Mamy pogrzebacz. Worek piachu. Co za bagan? Potrzebuję mioty, aby zamieść. Proszę cię bardzo. O, mamy ser, żeby wywabić szczura. Proszę bardzo. Mamy worek. Śrubokręt. Śrubokręt jest nam potrzebny. Mamy trefl. Bicz, piła. Piłę mamy. Bicz. Bicz, pętla. Gdzie jest bicz? Mamy mozaikę. Szmatka. Cały czas szukamy, szukamy. Śrubokręt. O, jest bicz. Śrubokręt. Patrzcie, jak fajnie ukryty był. Ledwo można było zauważyć go. I pozostała nam szmatka. Dobra, pomocy. Jest szmatka. Tutaj była tak bardzo. No tak bardzo na widoku. I mamy płytkę. O, tam co brakowało nam tej jednej płytki. Statua mitycznego morskiego potwora starannie wyrzeźbiona w wyjątkowej pozie. Ten upiorny blask, to robota Remingtona. Ktoś musi być w wieży. Koło jest za ciężkie, aby je podnieść, ale może mogłabym je przetoczyć. Potrzebuje jeszcze tylko solidnej dźwigni. Okej.
Tu chyba nic więcej nie zrobimy. Przez lata, bla bla bla. Ogromnej, ale zniszczonej. I bla bla bla. Okej, wracamy. Mamy tutaj brakującą płytkę. Trzeba ładnie ułożyć obraz teraz, moi drodzy. No wiadomo, tutaj z narożnikami problemu nie będzie z układaniem. Ogólnie nie powinno być problemu z ułożeniem tej figury. Tutaj jest ewidentnie kapitan, czyli prawdopodobnie coś takiego. Jest jakaś pajęczyna. Dobra, zajmijmy się na razie układaniem tutaj rogów i dołu. To wtedy już jakoś to pójdzie. A to jest od góry. To jest z lewego boku. Z góry. Z góry. Bok. Tutaj góra. To też jest bok. Okej, zamieniamy, zamieniamy. Tutaj. Ciach. Ciach. Naprawdę fajnie, fajnie się to ogarnia. Co tu mamy? Tu będzie chyba... Tak, tutaj pasuje to. Kapelusz kapitana. Wieża. Tu jest coś jakby twarz, czy kawałek... O, właśnie. Brakuje nam kapelusza. Tu jest chyba kawałek kapelusza, okej. Tylko że to tutaj nie pasuje. Czyli musimy poprzestawiać to o jedno w bok. Dobra, teraz już tutaj to coś pasuje troszkę. Tu będzie na pewno wieża. Już pasuje nam ładnie, powoli wszystko. Statek jest chyba na miejscu. Tutaj brakuje nam dłoni. O, proszę bardzo, coś takiego. Co też nam tutaj nie pasuje niestety. Tam prawdopodobnie będzie córka. Tak, na to wygląda. Córka, albo jego... Ta. Nie wiem, jak to nazwać. Tak. Tu by były róże. Róża by pasowała, tutaj tylko nie za bardzo.
Tutaj załoga pewnie gdzieś u góry będzie. Zobaczmy, kompas mi... Aha, kompas mi to poprzestawia. O. Dobra, powiedzmy, niech będzie. I mamy płytę, ok. I teraz ta płyta, właśnie tutaj brakowało płyty. Otwieramy, mamy przejście otwarte, krypta. Tutaj musimy coś znaleźć, ok. Skrzypce w futerale. Brakuje skrzypiec. Jest, są skrzypce, futerał, ok. Kordelas. Dziennik. Wstążka. Wstążka. Brzytwa, chodak. Mamy kubek. Mamy brzytwę. Mamy ćmę. Mamy chodak. Ości. Miód. Fiolka. Rama. I wstążki nam została. Dobra, pomoc. Tu jest, dobra. Taka na widoku, ale jednak moje oko nie zauważyło tego. Mamy fiolkę. Aha, muszę je nakarmić, jeśli sama nie chce stać się kolejnym posiłkiem. Kolejny dziennik, proszę bardzo. Jeżeli ktoś chce, to sobie zatrzymajcie, przeczytajcie. Nie tracimy oczywiście teraz czasu na to. Nowe zadanie, pusta rama. Brakuje tutaj nam ewidentnie jakiegoś obrazu. Tutaj już nic nie znajdę? Nie, na to wygląda, że nie. Czemu ten...
Leave me alone.
Aha.
I'm trying to rest in.
Leave me alone. I mamy, moi drodzy, fiolkę, czyli będziemy mogli tutaj na dole przygotować te chemikalia i otworzymy wtedy tamte... No ale jak teraz to się prezentuje, tak. Żółte idzie tutaj do dzbanka. Wlewajmy. Aha, muszę otworzyć pewnie dopiero. A nie, czekajcie. Tu jest pokrętło, musimy pokręcić. Otwieramy, wlewamy żółte. Chemikalia. Zamykamy. Okej, teraz dalej musimy tutaj dać żółte, że niebieskie, odczynnik.
Dobra, to się przefiltruje tutaj ładnie, pójdzie do góry. Tam się wleje i pozostaje nam dorzucenie czerwonego odczynnika do tego wszystkiego. Przekręcenie. Przeleje nam się i mamy, moi drodzy, żrące chemikalia. I teraz będziemy mogli otworzyć tutaj te zamknięte kraty, tak jak wskazówka nam mówiła, że trzeba je być dobrym alchemikiem, żeby to otworzyć. I co? I zabraliśmy tylko notatkę. Zaproszenie na ślub. Okej. Trochę dziwna sprawa, no ale dobra, powiedzmy. Nic więcej stamtąd nie zabraliśmy. Tutaj też nic do zabrania już więcej nie ma. O, tu coś musimy szukać. Co my mamy? Czepek pływacki, proszę bardzo, odznaka. Jakąś gazetę znalazłem, klapek. Mamy płetwy, butla z tlenem, gdzieś ją tu widziałem ostatnio, tu jest. A nie, to nie jest, tu jest butla z tlenem. Batyskaf, proszę bardzo, mini batyskaf, peryskop, megafon, podbierak, harpun, wiosło. Mamy tutaj odznakę. Niestety klikłem przez pomyłkę ten. I klapek nam został. Gdzie jest klapek? Klapka. Panie klapku, tu jest klapek, dobra. <laughs> Taki niepozorny klapek. Mamy podbierak. Do czego będzie nam potrzebny podbierak? Na dole już chyba statek mamy ogarnięty do końca. Tu by się nam przydało połowić. Ale nic z tym nie zrobimy. Tutaj te kwiaty chyba możemy potraktować tym żrącym. A nie, czegoś innego. Musimy je nakarmić. Podbierak. Nie no, w sumie podbierak mi nic nie da. No właśnie. A jakby tym tutaj spalić te kamienie? Nie, też nic nam to nie da, okej. Musimy coś na pewno zrobić. Pełno wraków statku. Tu jest za ciemno.
To pytanie, co z tymi gwoździami? Co, rozpuszczę je? Nie. Podbierak na pewno będzie tutaj do wędkowania. Czy możemy dołożyć? Powinienem użyć czegoś innego. Moi drodzy, zgubiłem się. Na pewno potrzebujemy czegoś, żeby tutaj odhaczyć to. Będę musiał usunąć gwoździe, aby przyjrzeć tej mechanicznej. Bla, bla, bla.
Leave me alone. I'm trying to rest in.
Leave me alone. A tych nie mogę nakarmić tym, naprawdę. Robaki. Potrzebuję czegoś innego. Tu coś mamy, patrzcie. Pręt. I tym prętem może damy radę... A, czekajcie. Tym prętem może będziemy mogli podważyć tutaj te koło i wyjdziemy dalej. O, proszę bardzo. I proszę bardzo, otworzyliśmy. Zbyt gruba, aby je zerwać. Czym przebiłem? Musi być jakieś pozbycie... O właśnie. Odczynnik. Jest otwarte. Mamy wejście do holu. Jakiś duch, patrzcie. What the fuck? Co się dzieje z tym duchem? Ten duch zniknął. Nowe zadanie maska. Brakuje czegoś w oczach, widać to. Czyli brakuje nam jakichś rzeczy do tego otwarcia. Mamy jakąś wazę. Tu są drzwi. Potrzebujemy jakiegoś haka. Tutaj mamy jakiś pierścień. Poszlakiem w środku. Tu jakaś rybka musi być wpuszczona. Okej. Ryby żadnej nie mamy. Będziemy musieli ją złowić. Koło sterowe jest tylko poloty. Gdzie pozostałe są pozostałe kawałki? No dobra. Tutaj nam w sumie też brakuje ryby. Tutaj brakuje nam jakichś dwóch części, jakichś zębatych. No w sumie tu nic nie zrobimy, no. Wygląda bardzo znajomo, ale nic z tym nie zrobimy, tak czy siak.
Wracamy na dziedziniec. Proszę bardzo, możemy coś znaleźć. Martwa mucha. Aha. Trzeba było ją jakoś klapnąć. Mamy jakąś packę na muchy? O, mamy packę, bęc. <laughs> Mamy martwą muchę, brawo. Kula na łańcuchu. Szpikule, cesełka, maczeta, miska, kruk, hak. Hak, koło. I mamy koło, dobra, to nie było jakieś trudne. Martwe muchy. A, już wiem, do czego są muchy. Tamte są owadobójcze bodajże, te tutaj potworki, czyli one prawdopodobnie będą chciały zjeść muchy? Proszę bardzo, jedna mucha, druga mucha i trzecia mucha. Czy mama coś więcej? Tylko mogę... A, dobra, mamy list. Nie, to nie działa? Brakuje nam czegoś. Nie, to nie zadziała. Dobra, szukamy dalej. Co tu mamy? Tu mamy portret, gwizdek, kluczyk. Tylko do czego ten kluczyk? Coś na pewno trzeba przykręcić. A, dobra, mamy zestaw kluczy zrobić. Ząb rekina, czosnek, haczyk, muszla, podkowa, podkowa, tu jest podkowa, laleczka, tu jest laleczka. I ząb rekina mi został do znalezienia. No, pomóżmy sobie. Tu jest ząb, dobra. I co zdobędziemy? Haczyk, proszę bardzo. Wracamy na dół. Nie no, nie tutaj aż, za daleko. Nakładamy haczyk. Przydałaby się jakaś przynęta, proszę bardzo. Podbierak. Wrzucamy i mamy rybkę. Dobra. I teraz prawdopodobnie tutaj w tym budynku będę mógł zdobyć ten pierścień dziwny tutaj, bo mamy rybę, a tu jest pokazana ewidentnie ryba. Okej, tu ryba wpłynie sobie. I płynie dalej.
I co, i ta rybka może już iść sobie dalej? Nie, ona nie popłynie. Dobra. O, coś takiego pewnie musi być. Tutaj górą ona się dostanie. O, proszę bardzo, i rybka może płynąć. Tak? Może przepłynąć ta rybka, czy nie za bardzo? Dobra, pomińmy to. No, czyli źle ustawiłem. Czyli rybka musiała mieć tak ustawione. Tak, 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 tak. Tutaj przepłynie. Ciach, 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 ciach. Okej. W ten mniej więcej sposób, okej. I ona wtedy przepycha, ciach i wypłynie tutaj. I mamy dzięki temu pierścień, a rybka jest zadowolona. A tutaj brakuje nam części. O właśnie, a propos części, mamy ten znaczek, czyli sygnetem przekręcamy, otwieramy drzwi i wbijamy do pomieszczenia dalszego. O patrzcie, jest kapitan Remington i córka. No ładnie, coś było tutaj wcześniej namalowane. Być może zdołam dostać się do środka. No ale tak nic nie zrobimy z tym, okej. Dobra, moi drodzy, jeżeli chodzi o ten odcinek, dzięki za uwagę, do następnego, cześć!